Inną rzeczą, jaką potrzebują firmy produkcyjne, to rozliczania produkcji, takiego, żeby no, koszty, koszty i przychody się zgadzały, żeby, żeby tu wszystko się odpowiednio bilansowało. Innym zagadnieniem jest opanowanie, można tak nazwać, łańcucha dostaw surowców, tak, żeby zawsze te surowce pod względem logistycznym, surowce czy półprodukty zawsze trafiły w odpowiednim momencie i w odpowiednie miejsce do, do produkcji, żeby z nich wytworzyć odpowiedni produkt. Jeszcze innym aspektem będzie planowanie produkcji i to właśnie w, zarówno w tym zakresie surowców, o których tutaj wspomniałem, jak i w zakresie takim, takim konkretnych rzeczy, w konkretnych gniazdach produkcyjnych, w konkretnych miejscach, gdzie produkcja się odbywa i w konkretnym, w konkretnym czasie, tak żeby była optymalizacja na przykład wykorzystania maszyn, tak, czy, czy, czy całych ciągów, całych ciągów produkcyjnych.